Siemanko, jestem tu tylko na chwilę. Ale powiedz, czy słyszałeś kiedyś o MEGANEWS? Nie? To trzymaj się, bo zaraz będzie tadam! MEGANEWS to taka lojalnościowa platforma stworzona przez ekipę od Megaoklejania.
O, zobacz, to ci.
W skrócie, ich klienci, głównie floty firmowe, zbierają punkty za zakupy i odbierają nagrody. Ale najfajniejsze dopiero przed tobą, bo właśnie ty, tak ty, lokalny przedsiębiorco, możesz wrzucić tam swój voucher, rabat, usługę, kompletnie za darmo. Dajesz na przykład 50% zniżki na masaż? Megaoklejanie dorzuca swoje 30%. I nagle klient ma 80% rabatu. A ty? Masz nowego klienta. Win-win. Nie potrzebujesz budżetu. Nie musisz robić kampanii. Wystarczy dobry pomysł, a resztą zajmą się oni. To co? Wskakuj do MEGANEWS. Zgłoś swój biznes, daj coś fajnego. I pozwól, że pomogą ci w tym jednorożce. No dobra, może nie dosłownie, ale prawie. No dobra, to ja spadam, bajo!